Cześć! Witaj na zakładce o firmie w Szwecji. Znajdziesz tutaj bardzo wiele ciekawych informacji o tym, jak prowadzi się biznes w tym kraju. Zostaną omówione formy działalności, formy funkcjonowania przedsiębiorstwa, czy działalność gospodarcza, czy spółka, czy oddział firmy zagranicznej, może fundacja. Każda z tych form jest dobra dla innego typu prowadzonego przedsiębiorstwa. Oprócz tego będzie wiele cennych informacji o podatkach, o tym, jak należy je rozliczać, jakie podatki należy płacić i w jakich terminach. Będzie cała część poświęcona temu, jak funkcjonuje podatek dochodowy, w jakim cyklu się go rozlicza. Będzie trochę o zaliczkach, o dopłatach i o tym, w jaki urząd skarbowy kontroluje fakt płacenia podatku. W dalszej części strony znajdziesz też informacje o tym, w jaki sposób od strony formalnej zatrudnia się w Szwecji pracowników. Będzie również odpowiedź na jedno z podstawowych pytań, które zadają nam klienci, a mianowicie jakie są koszty prowadzenia firmy w Szwecji. Pojawią się również informacje o księgowości, o fakturach, o tym, w jaki sposób przygotowywać dokumenty, żeby rozliczać w Szwecji podatki. Każda firma musi je płacić, dlatego warto dowiedzieć się, w jaki sposób kompletować dokumenty i które z nich są naprawdę potrzebne. Będzie również część poświęcona temu, jakie są świadczenia socjalne, które mogą uzyskać szwedzkie przedsiębiorstwa. Dla wielu istotne jest również to, w jaki sposób funkcjonuje system emerytalny. Będąc przedsiębiorcą w Szwecji, czy mając własną działalność, czy będąc zatrudnionym w spółce, będziesz odprowadzać składki, które później liczą się do Twojej emerytury. Zapraszam do lektury.